Łódź jest miastem secesji, stolicą secesji w Polsce. Mamy w Łodzi bardzo dużo willi, kamienic, pałaców secesyjnych. Mamy najpiękniejszy budynek przemysłowy, secesyjną elektrownię Scheiblera. Mamy bardzo dużo grobowców secesyjnych zarówno na cmentarzu starym, jak i na cmentarzu żydowskim. A tuż obok na Wólczańskiej trzydzieści jeden jest najpiękniejsza willa secesyjna w Polsce. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać mniej znaną willę, willę Juliusza Langego na ulicy Wólczańskiej pięćdziesiąt jeden. Na początku dwudziestego wieku budowniczowie Łodzi zrywają z historyzmem i stosują nowoczesny, europejski styl secesji. Secesja to bogata ornamentyka fasad, zdobnych w miękkie i wygięte linie, przejęte ze świata roślin i zwierząt. Elewacje komponują płaskorzeźby o asymetrycznych formach i fryzy o motywach roślinnych. Nie brakuje przykładów silnie nawiązujących do twórczości Antonio Gaudiego oraz jego naturalistycznego spojrzenia na dekorację organiczną. Juliusz Lange urodził się w Konstantynowie <clears throat> w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku, a w siedemdziesiątym dziewiątym roku wykupił tutaj tą posiadłość, Wólczańska czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt jeden, i wybudował fabrykę bawełnianą. Tuż za mną widzimy budynki, które wybudował z prawej strony. To budynek, kwadratowy budynek utrzymany w konwencji klasycystycznej, wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, a tuż za mną przepiękna willa secesyjna wybudowana w tysiąc dziewięćset drugim roku, projektowana przez architekta miasta Franciszka Chełmińskiego. Secesja w, na początku dwudziestego wieku była bardzo modna, dopiero wkraczała na teren Polski i właśnie w tym stylu powstało wiele budynków w Łodzi. Juliusz Lange zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku jako jeden z najstarszych łódzkich fabrykantów w wieku osiemdziesięciu dwóch lat.
Przez szereg lat piastował mandat dyrektora Towarzystwa Kredytowego Miasta Łodzi. Łożył subwencje na rozwój łódzkiej służby zdrowia i był w komitecie budowy Szpitala Miejskiego w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Według winiety za willą widać południową oficynę biegnącą w głąb posesji, mechaniczne tkalnie, kotłownię, suszarnię i budynki gospodarcze. W fabryce produkowano tkaniny bawełniane. Wykonywano także prace na zlecenia innych fabrykantów. Firma Lange przyjmowała do szpulowania, trajbowania, szlichtowania i tkaniny do wykończania. Pierwotny dom na planie kwadratu przemysłowiec wybudował w duchu klasycyzmu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Do starszej części w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset trzy dobudował jednak nową willową rezydencję według projektu architekta miasta, czołowego przedstawiciela łódzkiej secesji Franciszka Chełmińskiego. Willa, aby tworzyć jedność z budynkiem klasycystycznym, powinna być symetryczna i taka w zasadzie jest. Ale zobaczmy, że Franciszek Chełmiński potrafił tutaj jednak również zastosować zasadę asymetrii stosowaną w secesji. Popatrzmy bliżej na ten budynek, on jest naprawdę asymetryczny. Jeżeli chodzi o fasadę, fasadę zdobi przepiękny wykusz, a nad wykuszem znajduje się wspaniała, najwspanialsza chyba tego rodzaju dekoracja w Łodzi. Od wschodu do klasycystycznej najstarszej części budynku dobudowana była w tysiąc dziewięćset siódmym roku weranda oranżeria. Nad wykuszem znajduje się balkon z typowym dla secesji trójdzielnym oknem o łuku pełnym. Pas cokołowy i kondygnacje rozdzielone są gzymsem kordonowym, a górą biegnie profilowany gzyms wieńczący. Bryła ceglanego budynku jest nieregularna, ale zobaczmy jeszcze pozostałości tynków, zróżnicowanych tynków, jakie tutaj możemy zobaczyć. Oczywiście jest chropowaty, szary tynk, żłobkowany i jest również biały, gładki tynk. Ta różnica tynków jest oczywiście, e, no, charakterystyczna dla secesji.
Obramienie okienne ma łagodne opaski, płynne, a zakończenie wolutowe w stylu właśnie secesji. Zobaczmy również fragment drzwi, metalowy fragment drzwi jako jedyny praktycznie element z wnętrza tego budynku, który został się i, i świadczy o secesyjnym wystroju tego budynku. Dwa lata po śmierci Juliusza Lange została ogłoszona upadłość przedsiębiorstwa i władze miejskie dokonały podziału nieruchomości. Budynki przemysłowe przy Wólczańskiej czterdzieści dziewięć zostały sprzedane fabryce wyrobów jedwabnych Silk, a dom przy ulicy Wólczańskiej pięćdziesiąt jeden przyznano rodzinie Lange. Mieszkał tu syn fabrykanta, doktor chorób wewnętrznych Juliusz Lange. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku był przewodniczącym Łódzkiego Towarzystwa Zwalczania Raka i działał na rzecz przychodni przeciwgruźliczej Piotrkowska dwieście siedemdziesiąt osiem. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku istniała tu tkalnia, a potem Wydział Zatrudnienia i Wojewódzki Urząd Pracy, który ma tu swoją siedzibę do dzisiaj. Willę po wojnie upaństwowiono. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym po adaptacji przejął ją Łódzki Oddział Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego. Rozmawiam z panią prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego Oddział w Łodzi, panią Zofią Sepkowską. Chciałbym się zapytać, jak to było, jak przejęliście w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku ten budynek, jak to, jaka to była historia i, no i na zakończenie, jaka jest szansa na to, żeby, żeby dokonał się remont tego budynku.
Dziękuję bardzo. Nasza siedziba mieści się w zabytkowej willi Juliusza Langego. Willa została wybudowana w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku w części wstępnej. Do czasu wojny była to własność prywatna, natomiast po wojnie, wiadomo, przeszła w ręce tutaj miasta. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Polskie Towarzystwo Ekonomiczne otrzymało tę willę do użytkowania w ramach dzierżawy wieczystej. Zgodnie z postanowieniami, jako Polskie Towarzystwo Ekonomiczne jesteśmy w pełni odpowiedzialni za utrzymanie stanu technicznego tegoż budynku. Jako Polskie Towarzystwo Ekonomiczne jesteśmy jednocześnie organizacją pożytku publicznego, stąd nasze przychody nie są nastawione na wypracowywanie zysku. Trudności, jakie przyniósł okres pandemii, praktycznie zablokował nam niemal w dziewięćdziesięciu procentach jakiekolwiek przychody. Składki członkowskie są symboliczne, wobec tego na pewno nie wystarczają na zabezpieczenie ani podstawowej działalności, ani utrzymania tego budynku. W tej chwili budynek naprawdę woła o pomoc. W miejscach, które groziły jak gdyby oderwaniem się części, czy też, czy też nawet obsunięciem, zostały zabezpieczone siatkami. Drobne jakieś remonty dachu, ponieważ był no, były już też nieszczelności, były jakieś uchybienia w instalacji rynien i woda spływała po całych ścianach, spowodowały, że cały budynek w tej chwili z zewnątrz, tak jak i wewnątrz, ale przede wszystkim z zewnątrz, wymaga renowacji. Nasze możliwości są niestety niewielkie. Chcieliśmy, również podejmowaliśmy tutaj kroki, aby pozyskać środki z funduszów tutaj może unijnych czy innych, ale jesteśmy w rejestrze, w rejestrze gminnym zabytków. Wobec tego tutaj z funduszy Urzędu Marszałkowskiego nie możemy skorzystać. Gdyby był to budynek wpisany do rejestru wojewódzkiego, byłaby szansa, natomiast z gminnego nie. Jeżeli są jakieś inne możliwości w ramach tutaj termomodernizacji czy innych, zawsze blokuje nas niestety wkład własny, który no, w stosunku do całkowitych kosztów tutaj podjętych jakichkolwiek działań wynosi około pięćdziesiąt procent. Willa cieszy się zainteresowaniem, przyprowadzane tutaj są wycieczki, ludzie przechodząc Wchodzą do nas i pytają o jej historię. No i, i każdy ubolewa nad wyglądem. My też byśmy chcieli, żeby wyglądała pięknie.
Przepiękna secesyjna willa jest jednak w bardzo złym stanie i wymaga natychmiastowego remontu. Nad wykuszem znajduje się najbardziej secesyjna dekoracja w postaci płaskiej, lekko zgeometryzowanej, bujnej roślinnej sztukaterii. Jak mówią historycy sztuki, ta właśnie dekoracja przeplatającej się wici w postaci krętych wstęg najbardziej w Łodzi nawiązuje do twórczości Henry'ego van de Velde. Niestety po tych pięknych dekoracjach może już za chwilę pozostać tylko wspomnienie. Ponad charakterystycznym dla Chełmińskiego wyłamanym szczytem znajdowały się dwie sterczyny o delikatnej dekoracji roślinnej. Niestety grożące upadkiem sterczyny i dekoracyjne obeliski zostały już ze względów bezpieczeństwa usunięte.
Dzień dobry, nazywam się Ulka Borowska, jestem od listopada w restauracji u ekonomistów, czyli wróciliśmy do starej nazwy. Zakład jest już biały, jasny, nie tak jak było poprzednio, ale najważniejsze, co w tej chwili od-, odkryłam, to to, że pod kartonem gipsem była piękna zabytkowa z lat siedemdziesiątych mozaika. Myślę, że osoby, które zajmują się, są w lokalach zabytkowych, obiektach zabytkowych, powinny większą uwagę zwracać na to, co posiadają. Bo myślę, że zasłonięcie tej mozaiki kartonem gipsem z jakimiś cudacznymi rzeźbami było chyba nieporozumieniem. Do tego mamy jeszcze szereg okien, które należy zrekonstruować właściwie, bo są w stanie bardzo złym. Jest przepiękna oranżeria, kiedyś to była oranżeria, jest weranda, na której, w której kiedyś no, były pewnie palmy, jakieś rośliny. Ym, niestety stan stolarki okiennej, drzwi jest bardzo fatalny. Mam nadzieję, że uda mi się to doprowadzić do jakiegoś ładu i mogłyby tam być rośliny. Jest zamurowane okno w tejże oranżerii. Warto byłoby je odkryć. Wtedy byłaby piękna, doświetlona właśnie taka weranda. Niestety no, na skutek niedbałości o zabytki przez długi czas, przeróbki różnego rodzaju, na przykład położenie tutaj lichej boazerii na ścianach, Było nieporozumieniem po prostu.
Film nasz zakończymy apelem do wszystkich mieszkańców miasta, a szczególnie do jego władz. Nie pozwólmy, aby na naszych oczach rozsypał się jeden z najpiękniejszych zabytków. Kogo personalnie obciąży strata tego historycznego zabytku architektury? Namawiam do działania wszystkich, dla których nasza historia i nasza kultura mają duże znaczenie. Dopilnujmy, aby takie wspaniałe relikty przeszłości zostały zachowane dla potomnych.